Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale przychodzę do Was z potężnym konkursem na przedmiot z Fortnite'a. No ale standardowo przed filmem prosiłbym Ciebie o zostawienie łapeczki w górę, jak i subskrypcji na kanale wraz z dzwoneczkiem. A już Wam nie przedłużam i lecimy do odcinka! No i jeszcze tutaj, przed startem filmu chciałem Was poinformować, że dzień, w którym widzicie ten odcinek, jestem na wyjeździe, w związku z czym właśnie przez kilka dni na tym kanale pojawiały się konkursy. No a z tą wiedzą możemy już przejść do filmu. A więc przychodzę do Was z konkursem na taki oto przedmiot. I może go zgarnąć dosłownie każdy z Was, pod warunkiem, że wykona kilka łatwych wymogów, które za sekundkę wymienię. A więc trzema wymogami jest zostawienie łapeczki w górę pod tym filmem, jak i subika na kanale wraz z dzwoneczkiem. Gdy macie już wykonane te czynności, to wystarczy napisać w komentarzu konkurs i jak macie spełnione te trzy wymogi, to kwalifikujecie się do losowania. Losowanie oczywiście odbędzie się na Nightbocie, co oznacza, że skopiuję kod URL tego filmu i wkleję do Nightbota i dam hasło konkursowe konkurs i wylosuje się jedna osoba spośród wszystkich, które napisało hasło konkursowe, czyli konkurs. Ja wam jeszcze przypomnę, że 23 sierpnia tego roku o godzinie 11 na tym kanale pojawi się moja pierwsza piosenka. Tak więc mam nadzieję, że każdy tam wbije. Z mojej strony pozostało wam już tylko życzyć powodzenia, a już wam nie zabieram więc czasu i siemanko.